A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raków na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Wylosuję także jedną kar- kartę z talii Słowa dla duszy. Dobrze, myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co tutaj <clears throat> będzie chciało się dla raczków pokazać na kwiecień. Pierwsza energia, energia miesiąca. Mamy pazia denarów, więc tutaj uczenie się, poznawanie, może jakieś szkolenia, może podnoszenie własnych kwalifikacji, czy po prostu poznawanie świata, ludzi, otwarty taki umysł, energia bardzo młodzieńcza, więc bardzo fajnie, bardzo ładnie. Następnie trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć w tym miesiącu. Mamy osiem, osiem mieczy, więc jest tutaj jakaś pułapka umysłu. Może nie widzimy jakiegoś wyjścia z jakiejś sytuacji. Możemy uważać, że mamy związane właśnie ręce, że nic się nie da zrobić. Um, oczywiście zawsze coś tam się da zrobić, zawsze um, mamy tą moc, tylko od nas zależy, czy chcemy to zobaczyć, czy, czy nie, tak? Czasami też wygodniej jest po prostu czegoś, no, nie widzieć tego wyjścia. Um, ale tak jak mówię, no, też jest ten paź denarów, więc myślę, że to też czas właśnie e, wyciągania wniosków, może e, uczenia się też, e, więc tutaj mm, może jakieś będą szanse, żeby jednak e, zobaczyć e, to wyjście. Natomiast jaka niespodzianka się szykuje w tym miesiącu? Mamy trzy denary, bardzo pięknie, bardzo ładnie, czyli współpraca z innymi. E, może właśnie niespodziewanie tutaj się ktoś pojawić, kto nam e, jakieś e, tutaj czy pomoże, czy po prostu e, jakaś tutaj e, pojawi się e, propozycja, która będzie właśnie wymagała tej współpracy i współpracy właśnie na takiej, e, na takim wysokim e, poziomie. Więc myślę, że tutaj fajnie, że się to pokazuje, tym bardziej, że jako trudność y, mamy tą ósemkę mieczy. Y, no, myślę, że jakieś tutaj y, wyjście y, jednak się niespodziewanie pojawi. Bardzo ładnie. Natomiast co robić w takiej sytuacji? Mamy pięć denarów. Pięć denarów to jest energia, w której widzimy wszystko w czarnych barwach, tak? Nie widzimy właśnie wyjścia. Ponieważ jest to w pozycji co robić, no to nie powiedzia, nie powiem, że mamy się zamartwiać, tak? Tylko wręcz odwrotnie, tak? Żebyśmy w końcu zobaczyli, że, że ta szklanka jest do połowy pełna, tak? A nie pusta, żebyśmy się koncentrowali właśnie na tych pozytywach, na tym, co możemy zbudować, czy z innymi ludźmi właśnie współpracując, czy po prostu w jakiejś innej jeszcze sytuacji. Ale myślę, że tu w tej energii bardzo właśnie ważne jest, czy zauważamy, że ta szklanka jest do połowy pełna, czy do połowy pusta. I ja bym powiedziała, że no właśnie w takim okresie, może nie najłatwiejszym, może nie jest to prosty, prosty okres, taki, ta, taki, ale po prostu to też zależy od naszej interpretacji, także w takiej sytuacji jakiegoś braku czy, czy właśnie smutku, żeby jednak widzieć te dobre strony. Tym bardziej, że mamy tu te trzy denary, że chyba pojawia się właśnie ktoś, kto, z kim możemy tą współpracę nawiązać. Więc to dobrze, żeby też właśnie nie, nie tej szansy, która tutaj się powia-, po, po, pokazuje niespodziewanie, żeby jej nie zmarnować właśnie na jakieś narzekanie, na, na jakieś czarnowictwo, na zamartwianie się, tak? Tylko zobaczyć właśnie, ile, ile tutaj darów mamy też, żebyśmy z tego korzystali, żebyśmy właśnie nie siedzieli z założonymi rękoma, żebyśmy po prostu zobaczyli to wyjście, ale to też będzie wymagało właśnie, żeby, żeby też właśnie być otwartym jak ten paś i uczyć się, tak? Czego lepiej nie robić w tym miesiącu? Mamy króla denarów, czyli powiedziałabym, żeby e, nie mierzyć aż tak wysoko, tak, z tej piątki aż do króla denarów, żeby nie mieć aż takich po prostu wymagań, tylko po prostu pracować i po prostu poczekać na te efekty, a nie zaraz po prostu chcieć, żeby, żeby był po prostu, nie wiem, sukces duży, tak? Ta współpraca, myślę, że w dłuższej perspektywie, na wysokim poziomie może to być sukces, ale żeby od razu nie wychodzić z takiego założenia, że to już musi się wydarzyć, że to, żeby nie popadać właśnie w taką też energię, jak może też właśnie z tym to jest związane, że coś się właśnie takiego niespodziewanie pojawia, tak? I żeby od razu już nie wchodzić w energię tego króla denarów, który jest pewny, pewny swojej sytuacji, swoich działań, że tutaj lepiej chyba małymi kroczkami, jak ten paź denarów, tak? Zacząć od pazia denarów, od tego poziomu, a nie od razu rzucać się na głęboką wodę, tak? I od razu tutaj jakieś mieć wymagania w stosunku do siebie już takie poważne, tak? Po prostu małymi kroczkami, małymi kroczkami myślę, że da się właśnie wyjść z tej ósemki mieczy. Zobaczmy jeszcze mm, wynik, podsumowanie, co tutaj się pokaże. Jest tutaj, mamy tutaj pięć buław, czyli myślę, że czas taki y, też zmagania się, a też z innymi właśnie osobami, też spojrzenie na pewne rzeczy z innej perspektywy. Y, Jest to jakaś walka o swoje, y, tu nie ma nic jakiegoś y, strasznego, tak? Ale no też jest to takie stanie za sobą, tak? Że moje zdanie też jest ważne. Oczywiście każda tutaj strona też może właśnie w ten sposób patrzeć i też jakby uwzględniać właśnie perspektywę tych innych osób, bo dzięki temu możemy się też wiele nauczyć, tak? Jeżeli właśnie nawet do, do takich, do takiej walki, tak, podejdziemy mądrze, żeby właśnie coś wyciągnąć dla siebie, a nie tylko walczyć, byle walczyć, tak? Tylko jakby, żeby też widzieć tą perspektywę innych osób i ta perspektywa też może nas bardzo wzbogacić.
Żeby wzrastać razem, żeby wspólnie właśnie pracować mimo tutaj różnic, tak? A mogą tutaj być różnice w widzeniu pewnych spraw, ale tak jak powiedziałam, nie od razu, żeby tu nie mieć jakichś wymagań, tak, od siebie i od tej drugiej strony, że to już musi być na tak wysokim poziomie, tak? Małymi kroczkami uczyć się, nie zamartwiać się, widzieć tą szklankę do połowy pełną, nawet jak nie jest jeszcze pełna, tak, ale po prostu skupić się na tym, co możemy wspólnie zyskać, tak? I to może być bardzo właśnie takie, takie budujące. Myślę, że nie ma tutaj wielkich arkan, więc myślę, że to będzie taki miesiąc, w którym spokojnie sobie damy radę z, z tą sytuacją, chociaż no, może nie być yy, łatwa, tak? Właśnie dlatego, że pojawiło się tych pięć denarów, tak? Bo to zależy bardzo, czy właśnie zamkniemy się w sobie, czy jednak wyjdziemy i będziemy y, współpracować i po prostu zawalczymy o siebie, o, o siebie, o swoje, tak? Dobrze, i zobaczmy, co tutaj jeszcze z talii słowa dla duszy. Doceniam to, kim jestem. Zasługuję na, co, na to, co najlepsze. Czyli właśnie tak jak mówię, ym, współpracować, tak, y, widzieć te dobre strony, ale też y, nie zapominać y, o sobie, tak? Pokazać też swoją perspektywę y, innym y, osobom. Dobrze, tak wygląda czytanie dla raków na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!